Poruszaliśmy strategiczne tematy dla mieszkańców powiatu puckiego, tematy drogowe, komunikacyjne, a więc temat Via Maris. Przypomnę, że wraz z Urzędem Marszałkowskim samorządy ziemi puckiej i wejherowskiej przygotowują studium korytarzowe i sieciowe dla tej drogi. Rozmawialiśmy o strategicznych rzeczach morskich dla powiatu puckiego i generalnie dla Polski, o portach we Władysławowie, w Helu, o mniejszych portach w Pucku, w Jastarni. Zaproponowaliśmy, aby powstał specjalny fundusz, który by tą infrastrukturę portową rozbudowywał, po to tylko, aby ona stanowiła większy potencjał gospodarczy dla regionu. I rozmawialiśmy też o istotnej dla nas lokalnie sprawie likwidacji zamiejscowego Wydziału Sądu Ksiąg Wieczystych sprzed prawie trzech lat. Bardzo wydłużyła się procedura, głównie w księgach wieczystych. Tutaj przypomnę, dwa, trzy, cztery tygodnie uzyskiwaliśmy wpisy, w tej chwili trwa to nawet do roku, średnia osiem dziewięć miesięcy. I tutaj też pan minister, a przede wszystkim jako poseł pomorski, zadeklarował rozeznanie tego tematu.
Zawsze rozmawiamy o tym, co przed nami. No to chociażby kwestia Via Maris, ta droga powoli, powoli, ale nabiera pewnych kształtów. Dzięki współpracy C P K z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych rozpoczęliśmy proces inwestycyjny dla tego odcinka gdyńskiego, Drogi Czerwonej. Tam już trwają prace nad stesiem. Dla dalszych etapów jest inwestycja samorządowa Sejmiku opracowania studium korytarzowego. Rozmawialiśmy o problemach średnich i małych portów. No i również kolejne programy rządowego wsparcia na inwestycje samorządów, bo w tej kadencji te programy są, można powiedzieć, naprawdę szczodre w stosunku do tego, co było osiem lat temu. To jest wzrost w skali kraju nie o procenty, nie o dziesiątki, ale nie o setki procent, tylko tysiące procent tych nakładów w programach rządowych wspierających inwestycje samorządowe.